Cześć kochani, witam Was w willi na Phuket. Patrzcie na to! <laughs> To jest luksusowa willa, którą również możecie mieć. Wielu z Was pyta mnie właśnie o nieruchomości w Tajlandii. Ja mieszkam na Phuket, więc mogę Wam polecić właśnie to miejsce z wyjątkowym wyposażeniem, wystrojem. Zobaczcie, tutaj jest strefa najpierw taka wypoczynkowa, salon, wysoki sufit, wykończenie bardzo wysokiej jakości, podświetlenie. Ale przejdźmy do kuchni, bo jest tutaj połączenie oczywiście z kuchnią, gdzie możecie przygotować swoje posiłki, zjeść z przyjaciółmi, z rodziną. Ten stół, słuchajcie, w ogóle jest wysuwany, można go wsunąć i jest wtedy więcej jeszcze miejsca. A teraz Wam pokażę jeszcze myk. Alexa, kitchen, turn off. A, widzicie, jaka magia? W każdym momencie możecie porozumiewać się ze swoją willą komendami głosowymi. Możecie włączyć sobie światła, klimatyzację, otworzyć zasłony. Naprawdę, to wszystko jest tutaj dostępne, bo w całej willi jest właśnie taki smart system, bardzo mądry. Ale oczywiście najfajniejsza część willi to jest wasz prywatny basen i tam Was zabieram. <laughs> Z prywatnym ogrodem, no patrzcie na to. Naprawdę miło by się tutaj spędzało czas. Piękny dzień, słoneczny na Phuket. Jest jeszcze inny możliwy jakby design basenu. Wszystkie wille na tym osiedlu są jakby podobne, ale właśnie różnią się tylko basenem, więc to możecie sobie wybrać, typ A albo B. Dobra, zanim przejdziemy na górę, to zobaczmy, co jest tutaj. W sumie jakaś mała łazieneczka, toaleta. Najmniejsza z tych wszystkich, bo willa ma, słuchajcie, ile sypialni ma? Cztery ma. Właśnie idziemy na górę i właśnie tutaj na piętrze są trzy sypialnie. Idziemy najpierw do master. <laughs> No cóż, mamy tu widok też na pokój i salon z wysokim sufitem. Wystrój jest bardzo taki, słuchajcie, elegancki. Możecie oczywiście sobie wybrać w pakiecie, tak? Co dokładnie chcecie. Elementy srebra, beżu. W tej sypialni macie wannę w łazience z kabiną prysznicową również. Ale jest właśnie tutaj <laughs> jajeczko, taki kształt. Tu macie szafki, światełko, wszystko w takich odcieniach szarości. Tu jest kabina prysznicowa.
Również zaawansowane, wiecie, tutaj e, technologie co do wody, możecie sobie regulować i toaleta tak samo. A tutaj e, oczywiście, jak w każdej sypialni, dużo miejsca na wasze rzeczy, e, takie dwie duże e, szafy, więc na pewno wszystko się pomieści. Chodźmy do następnej. Albo najpierw, tu jest taka mała, słuchajcie, e, to jest dla dzieci pokój. Więc jest tutaj też oczywiście ten system jak wszędzie. Jak macie małe dziecko, to Alexa nawet słucha, jak na przykład um, dziecko płacze, coś się dzieje, tak? To też Was może powiadomić, to jest bardzo fajne. Um, możecie oczywiście zmienić, tak, jak macie mniejsze dziecko, ale to jest przykładowy design. Tu jest też oczywiście mała łazienka. To pora na kolejną sypialnię. Nawet sama nie wiem, czy ta jest lepsza, czy poprzednia, bo tutaj też mi się bardzo podoba. Wydaje mi się, że jest taka bardziej osłoneczniona, z widokami, z zielenią. Kolory są trochę inne. Widzicie, tu jest taka zieleń, ale masz, macie też również ładowanie i dwie, w sumie nawet więcej niż dwie duże szafy. Tu jest chyba większa. Chociaż po drodze jest jeszcze toaletka. I tutaj akurat nie ma mm, wanny w środku, ale jest na zewnątrz, słuchajcie. Jest coś takiego. Um, wanna na zewnątrz, więc możecie się kąpać na łonie natury z dźwiękami. <laughs> To jest wasza przestrzeń na piętrze. Mamy tutaj też taki balkon, słuchajcie, gdzie teraz jest budowa, więc się nie przestraszcie, ale niedługo tutaj powstanie recepcja, będzie siłownia, będzie pole golfowe, no i oczywiście też inne wille, tak, w tym kompleksie. Więc to nie jest tak jak w Polsce, że kupujecie sobie dom i poza domem nic nie ma wokół, tak? Tutaj macie wszystko w jednym miejscu, więc po tym jak zwiedzacie sobie wyspę, czy gdzieś pracujecie, coś robicie, wracacie tutaj i jest wszystko na miejscu, tak jak normalnie macie to w hotelach, czy po prostu w mieszkaniach typu kondominium. Tu jest kompleks willi też z tym wszystkim. Wracamy tutaj na dół, bo chcę Wam pokazać jeszcze jedną miejscówkę. Ponieważ jak mieszkacie w takiej willi, to może zatrudniacie pomoc do sprzątania czy opiekunkę. Tu jest takie tajemnicze miejsce z osobnym wyjściem, więc jeżeli macie właśnie taką pomoc, to ona może mieć swoją własną sypialnię.
Tutaj swoją własną łazienkę i właśnie wejście do willi. Więc widzicie, jest to naprawdę duża wygoda, jak taka osoba mieszka z Wami, ale ma swoje własne miejsce. Dobra, przejdźmy jeszcze raz tutaj. <laughs> Tu jest pięknie po prostu. Ale powiem Wam coś o lokalizacji w ogóle tego kompleksu, ponieważ dzielnica Chalong jest to miejsce takie, gdzie wiele osób mieszka na stałe, tak? Więc nie jest tutaj tak turystycznie jak gdzieś tam w innych okolicach. Ja tutaj też mieszkałam przez wiele, wiele miesięcy, bo tutaj macie dosłownie wszystko w zasięgu ręki. Macie pięć minut do tej dro-, do tej drogi, gdzie są wszystkie kluby sportowe, M M A, siłownie, tak? Ta sławna, gdzie jest Tiger Muay Thai. Macie centra handlowe. Tu jest też taki duży jakby zalew wodny, gdzie można chodzić na spacery. Jest blisko dosłownie jeziorko. Cały kompleks jest po prostu taki bardzo zielony, wśród natury, więc no, czujecie się no, jak na wyspie, <laughs> tak? Poza tym tu jest dosłownie dwadzieścia minut do Phuket Town Centrum, jakieś może piętnaście na Patong, jeżeli chcecie gdzieś wyskoczyć na miasto. Ale jeżeli Wy macie dzieci, to tutaj są najlepsze szkoły międzynarodowe w okolicy, więc będzie je łatwo odwozić, łatwo mieszkać. I wiecie co, jeżeli chodzi o inwestycje na Phuket, to przyznam, że one nie są najtańsze. Ceny oczywiście zaraz Wam powiem, ale jeżeli planujecie właśnie inwestycje na Phuket, to tutaj przez cały rok macie możliwości wynajmowania. Nawet jeśli spędzacie na przykład zimę w Tajlandii, a wracacie na lato do Polski, no to możecie taką willę sobie podnająć, bo jak już powiedziałam, tu jest taka kompleksowa usługa. Jest recepcja, jest sprzątanie, jest obsługa basenu, więc no po prostu nie macie żadnych problemów, żeby to funkcjonowało. A tutaj nawet w niskim sezonie, słuchajcie, no ludzie wynajmują willę. Słuchajcie, Phuket jest największą wyspą w Tajlandii, najbardziej zamożną i w tym momencie po prostu inwestycje tutaj robią taki wielki boom. Jeszcze Wam chciałam pokazać właśnie takie aluminiowe wielkie jakby zasłony. One też się zamykają, otwierają. Co do w ogóle całej powierzchni willi, to tutaj na dole jest jakieś niecałe dwieście, na górze prawie sto pięćdziesiąt i w ogóle też te zasłony jakby szare, aluminiowe też się otwierają, słuchajcie. Naprawdę super miejsce i pewnie jesteście teraz ciekawi ceny. Więc cena takiej willi zaczyna się w tym momencie od około szesnastu milionów batów. Tutaj macie też przelicznik na polskie. Oczywiście to się będzie różnić i będzie wyższa też ta cena, jeżeli wybierzecie jakiś premium wyposażenie, inne opcje, ale to jest taka cena wyjściowa. Pewnie wielu z Was się też obawia wizy w Tajlandii, jak to wszystko załatwić, ale jak kupicie taką willę do końca roku, to dostaniecie wizę D T V, to jest nowa wiza, ona jest dokładnie na pięć lat, więc przyjeżdżacie, kupujecie, macie wizę, wszystko załatwione. Więc kochani, jeżeli jesteście zainteresowani właśnie taką willą i zakupem, to koniecznie się do mnie odezwijcie, ponieważ ja, e, oficjalnie współpracuję z tym deweloperem, który jest wiele lat na rynku w Tajlandii, ma wiele projektów, więc nie macie się o co obawiać. E, Jeżeli chodzi o własność takiej willi, to są, e, aktualnie trzy takie opcje. Po prostu odezwijcie się i nasz zespół Wam wszystko wytłumaczy, czy to będzie jakby dzierżawa, czy założenie firmy, to zależy od Was, to są też różne opłaty z tym związane. Po prostu dajcie znać w ogóle, jak Wam się podobają a takie filmy moje i nieruchomości w Tajlandii. Może chcecie, chcecie więcej takich filmów, to z przyjemnością Wam je pokażę. Dzięki za oglądanie. Cześć!